Uznałem też, że skoro przyjmujemy taką formę filmu wideo, to na Wasze pytania będę odpowiadał nawet w krótkich filmach w taki sposób. Pytanie, które się pojawiło, całkiem zasadne odnośnie jakości aerodynamiki. Podejrzewam, że pytanie samo w sobie nie zawierało aż tak dużo wątków, natomiast mogę je rozwinąć. FPV-ki nie są idealne. FPV-ki nie są świetnym, idealnym rozwiązaniem. One technicznie są słabe, zawodne. Większość FPV-ek spada. To, co widzicie na filmach z Ukrainy, to są te, które trafiły. Te, które nie trafiły bądź nie doleciały, zostały zagłuszone lub z przyczyn technicznych się spadły, tego nie widzicie. Ja znam historię, gdzie na 50 sztuk 10 doleciało do celu. Tylko nadal 1 na 5 to jest bardzo wysoka proporcja, bardzo dobra statystyka, powiedziałbym wręcz rewelacyjna. Pociski artyleryjskie nie mają tej skuteczności, prawdopodobnie nawet HIMARSy nie mają tej skuteczności. No oczywiście skala zniszczeń też jest nieporównywalna. Trafienie FPV-ką nie oznacza od razu zniszczenia celu, zależy w co się trafi, jeśli to jest czołg, pojazd, można trafić i nie zniszczyć, bo to niestety tam dużej głowicy się nie podłoży. O tym będę wszystkim opowiadał, krok po kroku, ile wagi można, jak ciężki pocisk można podłożyć pod w zależności jaką FPV, jak to się potem nakłada z silnikami, z całą elektroniką, bo to drastycznie podnosi koszt między 7 a 10 calową. Aby zrobić dobrze, koszt drastycznie rośnie, między analogiem a cyfrą, przekazem wideo, koszt rośnie i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim będę powoli mówił, ale nie chcę też za wcześnie, bo nie jestem, wróć, jakim ekspertem. Ja jestem od 2-3 miesięcy na tej drodze i to też nie na pełny etat, to gdzieś po drodze się wszystko odbywało, a musiałem też pracować, ogarnąć inne rzeczy, aby mieć możliwość, żeby ten projekt w ogóle przeprowadzić. I odpowiadając, Ukraina nie ma zdolności produkcyjnych, ani logistycznych, ani także praw administracyjno-biurokratyczne chociażby przeszkody, ale po prostu logistycznie nie jest w stanie produkować dedykowanego produktu w masowej skali. Masowej, podkreślam, masowej. Nie, że tutaj mamy bobry, mamy drony, których faktycznie przybywa, ale FPV-ki pod tym kątem są rewolucją, bo można je produkować wszędzie, praktycznie w nieskończonych ilościach. Praktycznie. I to są proste części, które idą z Chin. I Chińczycy nie mają tego problemu, że ktoś im właduje rakietę na fabrykę, prawda? Więc oni produkują silniczki, produkują flight controllery, produkują całe okablowanie, już to akurat z Europy można pościągać. Produkują akumulatory, to też są po całym świecie już produkowane, to nie tylko Chiny, przecież Polska też produkuje całkiem sporo, aczkolwiek nie wiem, kto produkuje akurat litowo-polimerowo, o tym będę też opowiadał, o różnicach między litowo-jonowymi a litowo-polimerowymi. Podejrzewam, że osoby, które pracują zawodowo, zajmują się zawodowo tą tematyką, pewnie przyczepią mi się o różne mniej lub bardziej poważne błędy. Natomiast dla osoby, która jest spoza tego świata, jestem przekonany, że będę w stanie to dosyć dobrze opowiedzieć i przekazać na tyle, że taki przeskok tej wiedzy będzie dosyć zauważalny. Więc jeszcze raz, Uwaga o kwestię techniczną FPV jest bardzo zasadna. Ramy mogą się łamać, złe rozłożenie ciężaru, za słabe silniki mogą doprowadzić, że dron się przechyli. Za słabe elektronika o zbyt małej ilości amperów, to też bardzo ładnie opowiadam, tak? Jeszcze naprawdę w pojęciach technicznych ja leżę, może doprowadzić po prostu do spalenia dosyć szybko, że silniki nie będą w stanie przelecieć 100-200 metrów i potem nastąpi spalenie całej elektroniki. Więc jakby tych problemów jest od groma, tak? I aby to zrobić dobrze, wbrew pozorom nie jest to aż takie proste. Nie jest też trudne, ale nie jest też takie proste. Pytanie było o technicznie. Jeszcze raz, dużo lepiej byłoby produkować w tysiącach, grubych tysiącach, nie tysiąc, tylko setkach tysięcy miesięcznie sztuk dedykowane drony, dedykowane uzbrojenie pod tą wojnę. Natomiast Ukraina tych możliwości nie ma, dlatego zamawia się części z Chin, bo FPV-ki są robione prawie w 100% w częściach z Chin, niestety. I co też ważne, nie są usankcjonowane wtedy. Silniczki do FPV, mikroprocesory, prawda? Znaczy w zasadzie Chińczycy nie mają zdolności produkowania wysokiej jakości procesorów, ale oni to składają w całość, tak? I znaczy nie mają zdolności tej, o tym Good Times, Bad Times opowiadał, inne kanały możecie posłuchać o kwestii procesorów, jak zmonopolizowany jest to świat i Chiny na szczęście nie są częścią tego świata. Pozdrawiamy Tajwan, który już jest. I kończąc, te części nie podlegają sankcjom na razie. Znaczy sankcjom. Chiny nie blokują ich eksportu, bo to są tylko części. Jeśli chodzi o całe drony, DJI z tym już jest niekolorowo. Jeśli chodzi o całe drony, szczerze mówiąc, w tej chwili ja muszę się spytać, jak one dochodzą na Ukrainę, bo i Rosjanie, i Ukraińcy mówili, że od początku września będzie z tym problem. Dosyć głośno na przykład ruskie telegramy o tym krzyczały. W Polsce na przykład DJI, aby latać, musicie go zarejestrować. Firma musi wam go, od której kupujecie, rejestruje go. Sprzedaliśmy dron, ten dron jest na Polskę. Kupiliśmy go na dystrybucję polską, dron został wykorzystany w Polsce, zarejestrowany. Oczywiście potem ten dron można zabrać na Ukrainę i chuj, ale nie zdziwię się, jeśli tam są też potem przeszkody oprogramowania. Dlatego na Ukrainie też te drony się przeprogramowuje, flashuje się. Aczkolwiek będę mocniej wchodził w to dopiero jak przyjadę, bo jakoś te tematy rozmawiałem o tym pobieżnie, natomiast nie wchodziłem w detale. A teraz jakby zaczęło to mnie fascynować coraz bardziej w każdej tej materii. Uf, mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie pod kątem aerodynamiki i tylko jeszcze raz podsumuję. To nie są dobre konstrukcje, ale jest ich bardzo dużo. Piloci są w stanie się uczyć, nie płaczą, jeśli taki dron spadnie, w sensie lepiej jakby nie spadł, ale ogólnie nie płaczą, w szczególności jeśli ten dron został oddany do ręki żołnierzowi, a nie został przekazany przez sztab, bo jeśli jest przez sztab, to już są problemy, tak, trzeba, biurokracja wchodzi, trzeba opisywać, dlaczego chcesz ten dron użyć, gdzie użyć, jak ci spadnie, to jest problem. Więc dron przekazany do ręki jest dużo lepszy, bo wtedy żołnierz się nie boi go użyć. To są fenomeny i biurokracja postsowieckiej armii.
I wracając do wątku, mogą się uczyć, mogą popełniać błędy z tymi dronami. Oczywiście jeśli ten błąd nie polega na utracie życia lub zdrowia, to wtedy jest ok. No spadł, trudno, ale mamy 10 kolejnych. No to nie każda jednostka tak ma, to różnie z tym bywa. Ale mamy kolejne, trudno, spadł, kolejnym jebniemy, kolejnym polecimy. A gdy macie super nowoczesną technologię albo super zajebisty, dedykowany dron, jestem super z elektronikiem, to nie ironizuję ciebie, czy osobę, która pytała, czy kogokolwiek innego. Tylko mówię, że produkujecie super rewelacyjne konstrukcje technologicznie zaawansowane, które trudno zagłuszyć, które przełączają pasma, prawda, jeśli zaczynają być głuszone. Super, ale ktoś musi z tego umieć korzystać, trzeba przeszkolić, trzeba mieć skalę. Jeśli wysyłacie 10 takich dronów i żołnierz dostał 3, on się boi z tego korzystać po prostu. A FPV się nie boją. No i macie symulatory, tak? No latasz sobie na symulatorze takimi dronami i czy Velocidrone, czy Liftoff, czy jeszcze kilka innych jest. No, ja na Liftoffie i Velocidronie sobie latam. Możesz dopracować swoją technikę, możesz bardzo dużo rzeczy do użycia bojowego przerobić. Dlatego zbiór zalet z wykorzystania FPV jest na ten moment tak ogromny, że przewyższa wady. Ale jeszcze raz, to nie jest idealne rozwiązanie i to pytanie jeszcze raz było bardzo dobre i dlatego się do niego odnoszę. Dziękuję, pioneczka.